Czy Polska i jej premier wyrastają na lidera politycznego Unii Europejskiej? Spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie w dzisiejszym wydaniu Przeglądu Zagranicznego. Wspomnimy też o relacjach między Unią Europejską i Turcją. Formalne stolice Unii Europejskiej to Bruksela i Strasburg, ale za te mające największy wpływ na decyzyjność Unii uznano Berlin i Paryż. Niemcy i Francja mają w ostatnim czasie jednak sporo problemów wewnętrznych, co otwiera drogę do większego znaczenia Warszawy. Wystąpienie polskiego premiera Donalda Tuska w Parlamencie Europejskim, które było mocno europocentryczne, czyli pokazujące Europę jako lidera świata. Nie bez powodu Tusk wystąpił kilka dni po inauguracji prezydentury Donalda Trumpa, którego wystąpienie było z kolei amerykocentryczne.
Niektórzy z obywateli Europy jakby czuli, że stracili grunt pod nogami. A więc mówimy o kryzysie pewnych emocji pozytywnych i kryzysie ducha, ale przecież obiektywnie rzecz biorąc, Europa nie ma żadnych powodów do kompleksów. Dzisiaj być może najważniejsze słowa, jakie powinny paść tu w Parlamencie Europejskim, to słowa skierowane wprost do Europejek i Europejczyków. Podnieście wysoko swoje głowy. Europa była, jest i będzie wielka. Europe is, Europe was and Europe will always be great. Trzeba na nowo uwierzyć w swoją siłę. Ten potencjał jest faktem. Jesteśmy silni, równi największym potęgom światowym, tylko musimy w to uwierzyć.
Raporty europejskich ekonomistów pokazują, że nasz kontynent zaczyna przegrywać nie tylko z Ameryką, ale też z Chinami. W wystąpieniu polskiego premiera też możemy doszukać się idących w tym kierunku nawiązań.
Przypomnijmy sobie, że Europa budowała swoją wielkość, bo nigdy nie bała się iść w to nieznane z podniesioną głową. Kiedy słucham, kiedy inni przywódcy innych potęg światowych wspominają te wielkie chwile swojej historii, to chcę wam powiedzieć, że my też w naszej pamięci zbiorowej powinniśmy zawsze mieć te wielkie wydarzenia, które zdecydowały o losach świata, a które rodziły się tu w Europie. Europa to był kontynent, z którego pochodzili najwięksi odkrywcy, wynalazcy, stratedzy. I nigdy nie baliśmy się tej niepewności. Nigdy nie baliśmy się skoków w nieznane.
To nie musi być przekleństwo. Traktujmy to jako to wyzwanie też jako szansę dla Europy. Możemy znowu być najbardziej konkurencyjni na całym świecie, nie tylko w gospodarce, ale też w polityce, bo zawsze w przeszłości byliśmy kreatywni, odważni, nie lękaliśmy się tego niepewnego.
Istotne wydaje się też wystąpienie szefa Europejskiej Partii Ludowej, największej siły w Parlamencie Europejskim, Niemca Manfreda Webera, który dawał do zrozumienia, że Polska odgrywa dzisiaj szczególną rolę.
Formach polityki, które tak bardzo zmieniają dzisiejszy świat. Potrzebujemy liderów, którzy już wykazali się wiarygodnością. Macron i inni traktowali Rosję jako strategicznego partnera. Pamiętamy, ale pan już wtedy widział, jaka jest rzeczywistość. Widział pan, że Rosja to strategiczny wróg, wróg europejskiego stylu życia.
Słabość Niemiec i Francji dzisiaj nie wynika tylko z błędnej polityki wobec Rosji w przeszłości, ale też wewnętrznych uwarunkowań politycznych, którym się teraz przyjrzymy. Od listopada w Niemczech rządzi rząd mniejszościowy po wyjściu z koalicji z socjalistami z S P D Wolnej Partii Demokratycznej. Gdy pod koniec roku rząd Olafa Scholza nie uzyskał wotum zaufania od parlamentu, prezydent Frank Steinmeier rozwiązał parlament. Niemcy są obecnie w trybie kampanii wyborczej. Wybory parlamentarne odbędą się dwudziestego trzeciego lutego. W sondażach prowadzi formacja Webera C D U, ale trzydziestoprocentowe poparcie to może być za mało, aby stworzyć rząd. Prawicowe A F D, które zyskało w ostatnim czasie sojusznika w postaci amerykańskiego miliardera Elona Muska, ma około dziewięć punktów procentowych mniej.
Jego wsparcie nam pomaga, bo w pewnym sensie A F D przez to polepszyła swój imidż za granicą, swoją renomę i ludzie też widzą, że A F D zawsze była partia, która ma program wielobiegunowy, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, a nie prorosyjskie, bo zawsze często się czyta, że A F D jest partią prorosyjską. To jest absurd. Jesteśmy przede wszystkim partią proniemiecką.
Tak o wsparciu Muska mówi jeden z europosłów A F D. S P D premiera Scholza ma tylko piętnaście procent w sondażach. Mało realne wydaje się wejście A F D do rządu, ale C D U będzie musiało dogadać się albo z socjalistami z S P D, albo z Zielonymi, co oznacza utworzenie koalicji z rozsądku, która nie musi przynieść krajowi stabilizacji. We Francji mówi się natomiast o największym kryzysie politycznym od wojny. Przypomnijmy, po wysokim wyniku prawicowego Zjednoczenia Narodowego do Parlamentu Europejskiego, prezydent Emmanuel Macron rozwiązał parlament. Wybory przyniosły zwycięstwo skrajniejszej lewicy, ale bez większości. Prezydent Macron mianował na premiera Michela Barniera, ale jego rząd mniejszościowy upadł w grudniu. Następnie prezydent na premiera mianował Françoisa Bayrou, ostatnio nad nim zebrały się jednak też czarne chmury. Wydaje się prawdopodobne, że po konstytucyjnym okresie Francję czekają kolejne przedterminowe wybory.
Od blisko dwudziestu sześciu lat Turcja ma status kandydata do Unii Europejskiej, a w układzie stowarzyszeniowym było już w latach sześćdziesiątych. Turcję nazywa się najdłużej oczekującego kandydata do Unii. Ostatnie lata raczej Ankarę od Brukseli oddalały, chociażby z powodu zarzutów o elementy autorytarnych rządów. Przed tygodniem w Ankarze gościła unijna przedstawiciel Kaja Kallas, która spotkała się z tureckim ministrem spraw zagranicznych Hakanem Fidanem. Spotkanie głównie dotyczyło jednak koordynacji współpracy Turcji i Unii Europejskiej chociażby w tematyce Bliskiego Wschodu, bo wszyscy zdają sobie sprawę, że na dzisiaj członkostwo tego kraju w Unii jest nierealne.